Dowiadują się, że premier jest agentem oraz byłym doradcą największego politycznego wroga. Nie, to przecież oszczerstwa, dawaj się rzucać, gryźć, bronić autorów bezustannych sukcesów Polski. Witam na kanale Marek Meram. Kiedy to się skończy? To wszystko, inflacja, niszczenie Polaków i Polski, ekonomiczne, etniczne, polityczne, kulturalne. Odpowiedź? Nigdy. Dopóki Polacy nie uznają, że rzeczywistość w państwie zależy od nich, dopóki nie obudzą się z hipnozy mediów i nie staną się świadomi, dopóki pięćset złotych jest ważniejsze od kraju, narodu, ludzkich wartości, od przyszłości własnych dzieci, od ich własnego życia. Nie będzie żadnej litości. Dla tych, którzy nie mają litości nad samymi sobą. Dowiadują się, że obce państwa niszczą ich przemysł i całą ekonomię i nic, bo po co nam brudny przemysł? Dowiadują się, że były setki tysięcy nadmiarowych zgonów i nic, bo ci ludzie sami byli sobie winni, nie dbali o siebie, styl życia fatalny, jak nam wyjaśnił zatroskany o dobro nasze minister znający wyższe prawdy. Dowiadują się, że premier jest agentem oraz byłym doradcą największego politycznego wroga. Nie, to przecież oszczerstwa, dawaj się rzucać, gryźć, bronić autorów bezustannych sukcesów Polski. Dowiadują się, że tak zwane władze oddają wszystko za granicę i nic, bo przecież trzeba kochać bliźniego, a z Rosją precz. Dowiadują się, że jedzą zatrutą żywność, zboże i tak dalej i nic. Mówią tylko, e tam, co mnie to obchodzi, jakoś to będzie, albo powtarzają zaklęcia z mediów. Jakby rządzili tamci, to byłoby jeszcze gorzej. I mędrkują, polemizowałbym zamiast konkretnych działań, zamiast się obudzić i zjednoczyć. Bydło na rzeź, gorzej, ślepe automaty. Ciemny lud idzie w ciemność. Ciemny lud to kupi, jak ktoś powiedział. I ludzie są tak głupi, że to działa. No ale przecież wszyscy mówią, że to trzeba odpowiednio interpretować, bo dzięki niemu Polska jest odnoszącym same sukcesy mocarstwem. Nie ma co wypominać jakichś oderwanych słów z przeszłości. Po co o tym pamiętać, to niemiłe. A właściwie to o czym rozmawiamy? O grillu, co nie? Dlaczego mieliby być uratowani, skoro nie chcą widzieć prawdy, wolą wierzyć w powierzchowne, groteskowe, kłamliwe brednie, które ich ogłupiają, wyłączają im mózgi na tysiąc sposobów. Tylko Unia, Zachód dobry.
Żegnaj święcie!
Sakramencie.
Skoro ci są źli, to ci drudzy muszą być dobrzy. Czytałem gdzieś niedawno czyjś tekst, chyba byłego ambasadora, że w czasie drugiej wojny światowej zlikwidowano polską elitę i ciemnotę. Została ciemnota polska i elita. Tych wszystkich problemów nie rozwiąże się dotychczasowymi metodami typu wybory, dyskusje, debaty, zakładanie partii. Nie mamy na to czasu. Tak, tak jak słyszałeś, nie ma czasu na zakładanie partii, więc jaki wniosek? Tak, oczywiście głosuj na PiS, albo P O, albo S L D czy P S L. Idź na wybory, to rozwiąże problemy. Sprawdzeni ludzie u władzy. Poza tym zwalczaj antysemityzm, pomagaj Ukrainie, nie słuchaj foliarzy, tylko ekspertów. Chroń siebie i innych przed wirusem. Przecież mamy demokrację, transparentne rządy prawa, sprawiedliwości i uczciwości. Dla dobra ludzi. Kącik kinematograficzny w moim profetyczno-artystycznym eklektyzmie. W tej głęboko psychologicznej scenie z drugiej części filmu Harry Potter i Insygnia Śmierci otumaniony, zahipnotyzowany zaklęciem goblin z tępym rozanielonym uśmiechem jak pijany podchodzi do smoka, chcąc nad nim zapanować przy pomocy drewnianej kołatki, której jednak nawet nie ma w ręku. Jak to się kończy? Dopóki nie obudzą się z hipnozy mediów i nie staną się świadomi. Świadomość. E, tam to jakiś bełkot.